Witam serdecznie, z tej strony Haunted, kolejny odcinek z Preya. Inna koszulka, ale ten sam dzień. O, reklama mi się włączyła, przepraszam bardzo. No to co, lecimy sobie dalej. Stwierdziłem, że nie wiem, chyba będę zapierdzielał z fabułą, a resztę będę po prostu, wiecie, jakieś takie rzeczy na bokach będę sam sobie szukał. Ulepszyłem sobie na maksa celność do pistoletu, ponieważ z pistoletu będziemy troszeczkę korzystali. A celność się przyda? Coś tam mamy? Nie, tutaj nikogo. Okej. Części zamiany sobie tutaj zabierzemy. Tu jest kacz. I do niego się zbliżać zapewne nie mamy. Tam jest to wyjście z drugiej strony. Ja bym tam poszedł. Bo jak pamiętamy, tutaj było zablokowane przejście. Zużyta plastikowa rurka się przyda, to mamy syntetyki. Okej. Tutaj co jest? To jest... Nie wiem, co to jest. Czy to jest jakaś znajdźka, czy coś takiego? Nie, nie można tego rozwalić. Okej. Typo tutaj... Czekajcie, bo typo tutaj uwolniliśmy, ale on nic nie robi. Sterowanie drzwiami, zobacz kartotekę. No tutaj nic nie możemy zrobić, tak jak mówiłem. Siema, typie, coś jeszcze?
Słuchaj, jeśli natkniesz się na innych gości w zielonych kombinezonach, lepiej uważaj.
Aha.
Nie wszyscy są tak porządni jak ja.
Okej. Dobra, odpali się taka dziwna muzyczka, ale tak jak mówię, nie sądzę, żeby oni przeżyli. Ty przeżyłeś, bo byłeś zamknięty w klatce. A jeżeli oni się wydostali, to gorzej dla nich. Dobra, lecimy sobie dalej. Ale jak mówię, będę musiał bardziej z pistoletu korzystać. Substancje łatwopalne, okej, to jest to. Sorry, wiatr mi strasznie wieje, zastanawiam się, czy okno nie zamknąć. Chyba zamknę okno, bo mi napierdziela. O, zrobiło się nagle ciemno, a jedno okno zostanie uchylone, żeby było świeże powietrze. Dobra, lecimy dalej. Tutaj mamy zwłoki mimów i tak dalej. Siema, o, tutaj działko było, okej. Dwa działka były.
Wieżyczki typu likwidator. Ostatnia linia obrony Transtaru przed tyfonami. Nietrwałe, ale łatwe w produkcji.
Aha.
Najlepszy jest wbudowany w nie psychoskop. Jest w stanie odróżnić obcego od człowieka. Nie powinny stanowić problemu, bo nie jesteś obcym.
No nie jestem obcym, ale gdybym szedł pod geny obcego, to mógłby być błąd. Oho, dobra, bo ten się przewrócił. Uff, jak się przestraszyłem, dobra. No ja sobie go w sumie... Nie, nie hakuj go. Tak, naprawdę, dobra, sorry, to przez przypadek. Nie wiem, dlaczego jest tu w ogóle odblokowane hakowanie, jeżeli te wieżyczki są wrogo do mnie nastawione. W sensie podejrzewam, że to jest właśnie po to, że w razie czego, wiecie, jak macie geny, to żeby je po prostu zhakować, żeby one was nie atakowały.
Czy coś. Tak mi się wydaje. To sobie rozstawimy. Niech one tam patrzą. Was nie będę naprawiał, bo sam nie mam wiele tych części. I lecimy sobie dalej z fabułką. Idziemy do Gutsa. Tak. Zobaczymy, co w Gutsie będzie. Mamy tam w ogóle też parę zadań pobocznych. Więc mam nadzieję, że będę miał jakiś skrót odblokowany. Bo ja sobie lubię porobić zadania poboczne w tej grze. A jeżeli by się okazało, że na przykład będę musiał naokoło zapierdzielać, no to fajnie nie będzie. Na pewno jest Guts i chyba wyżej jest Arboretum. To wiem, że do Arboretum jest możliwość odblokowania śluzy powietrznej. Ale w Gutsie, kurde, nie wiem, mogłaby być jakaś winda albo coś, jakieś przejście może jest. Droga naokoło, udaj się do Arboretum. W ogóle jakie mam zadanie? Może przytegowane. O, sobie to może o tego. Opcjonalne, kim jest December. To wszystko sobie znikający trup. O. Okej, to sobie droga naokoło sobie zaznaczymy i będziemy za tym szli. Arboretum 300 metrów dalej, wyżej. Wyżej niż dalej. To dobra, no to nie, no ja muszę też, sorry, ja tutaj muszę po prostu, nie znaleziono hasło. Zasobniki z operatorami, zablokowane, okej. Ja tutaj muszę wszystko po prostu patrzeć, bo o, siema. No, weź to mi przetwórz. Ja tutaj muszę to wszystko patrzeć, ponieważ ja bym nie wytrzymał. Notatka. Jakiś e-mail, to sobie ten e-mail weźmiemy, siemano. Tutaj coś takiego, tutaj mamy coś jeszcze? Skrzynia, tutaj nic, tutaj nic, okej, tutaj nie ma już nic więcej. To się coś wywaliło? Nie, to wszystko tutaj wleciało. Jeszcze te rzeczy, śmieci, które mam tutaj, to sobie też tam wsadzimy, bo wiecie, jakby się okazało, że będą jakieś rzeczy do podniesienia, no to niezbyt fajnie by było je stracić. Zabieg z operatorami, nie mogę, ale sobie mogę zhakować. No i proszę, i zaraz będziemy mieli dostęp. Nie wiem, czy tak jak to byli operatorzy, czy to byli ci, którzy mi dodawali pancerza, ale jeżeli to byli ci, którzy mi pancerza dodawali, to jest o tyle fajnie, że mam chyba pancerz uszkodzony. Nie, to nie mam pancerza uszkodzonego. Tak, to są ci... Tak, to są ci od pancerza. Tutaj jeszcze były jakieś rzeczy, okej. Aha, dobra, sorry. Nie to miałem zrobić. Ciekawe, czy mogę na przykład... Nie, tego nie mogę przeskanować. Siemano. No tak, ja jestem pełen ten, więc nie ma problemów, lecimy sobie dalej.
Odsunąć się od przejścia.
Co to jest dziwne? Caution, zero a, nie ma grawitacji, okej. Okej. Oho. No to fajnie. Nie wiem, czy tak ta mikrograwitacja powinna być. A jeżeli tej mikrograwitacji tutaj nie powinno być, to ciekawe, co się odwaliło, że ona tutaj jest.
Tunele przebiegają przez całą stację.
Okej.
Służą głównie do transportu niezbędnych zasobów. Prądu, wody, powietrza.
Aha.
Operatory używają ich też jednak podczas przerzucania zapasów z ładowni do arboretum.
Okej.
Biorąc pod uwagę, jak niewielu członków załogi ma tu przydział, sądzę, że i reprezentacja tyfonów będzie niewielka. To jednak pewnie niebezpieczne założenie.
Ja sobie tutaj latam, bo byłem ciekawy, czy jest tu na przykład coś, co ja mógłbym zabrać, wiecie, w sensie jakieś materiały dodatkowe czy coś, ale nic takiego nie widzę, więc sobie polecimy po prostu dalej. Ten inżynieryjny, siema mordo. Ja sobie polecę tam wyżej, włączę, o, coś jest takiego rozwalonego. O, tutaj mogę sobie polecieć i to zebrać, tylko muszę uważać, żeby nie przy... A czemu ja tutaj nie mogę zebrać? Halo? Ha, bo to jest pod szkłem. Okej, dobra, I got it. Dobra, o, mamy sobie jedne części zamienne, części zamienne się przydadzą. Zawsze się tu jest tlen. Więc jak mówię, tutaj nie powinno być żadnych problemów. Tu jest taki złom, ale no to mogę go tak onieść. Dobra, myślę, że będzie coś ciekawszego. Ale nic ciekawszego tutaj nie ma. Mogę tam to zalepić? Siema. O, i tutaj mamy jeszcze części. PogChamp. Ja, słuchajcie, to jakieś śmieci sobie pozbieramy. I tak jak mówię, jakby się okazało, że na przykład mamy jakieś ważne rzeczy tutaj wyciekały, na przykład by stacja walnęła, zanim byśmy ją zdetonowali, to w sumie, wiecie, mogłoby się okazać, że cała stacja by się nie spaliła i część by to leciała na ziemię. No, więc tak w sumie naprawiamy to przed zniszczeniem gniazdo. Oho! Te gówna to są takie wybuchające cuśki. Je trzeba niszczyć. Nie wiem, czy ja to mówiłem. Cyto coś tam one się nazywają. Siema. Czy ja mogę zabrać? Nie. Czy coś tu mogę zabrać? Nie wygląda, żeby tutaj w ogóle było cokolwiek ciekawego. Ale... Aha, my jesteśmy do... Co? Monitor station. Aha, my jesteśmy... Aha, bo to tak ma iść. Aha, tutaj no ale też było, to w sumie dobra, nieważne. Myślałem, że jestem w złej orientacji, ale mogę to tutaj zabrać? Nie, tego nie mogę zabrać. Ty to coś tam, one są tam dalej. Tak, tam o, widzicie, są te gniazda. Ale tutaj jeszcze w środku były rzeczy, to my sobie to weźmiemy i po prostu przelecimy. Nie wiem, poruszanie się w tej próżni jest takie fajne, w sensie... No, przyjemnie się lata w tej próżni. No, jeżeli w ogóle można latać, jakoś przyjemnie latać w próżni. O, to sobie weźmiemy. To nie ma nic więcej. No dobra, to lecimy dalej. Tam jest gniazdo, tutaj wokół nic nie ma. Tam mogę podejść po jakieś rzeczy. Siemano. Nie wiem, czy to gniazdo już wybucha, czy nie. Ale chyba... Okej, chyba nie powinienem tak zrobić, siema. Daj mi to wyżej, daj mi to tutaj i daj mi to tam. Okej. Wiecie, tak na wszelki wypadek. Po prostu to rozwalam. O, dobra. Żeby to do mnie nie podleciało, żeby to po prostu nie wybuchło. Ja myślałem, że to są jakieś rzeczy z obcych do zebrania, a tutaj się okazuje, że nic nie ma. To jest to gniazdo? Mogę się z siebie tutaj zebrać? Nie, nie mogę z siebie kurwa nic zebrać. Te gniazda są totalnie useless. Arboretum, Jezu, to jeszcze tyle trzeba przelecieć? Wiecie co, ja tak się zastanawiam, czy nie najlepszym wyborem byłoby owalenie tego, po prostu lecenie przed siebie.
No. Chyba to byłby najlepszy wybór, ale nie wiem, czy najbezpieczniejszy. To sobie weźmiemy tak. Aha, to... Nie, to gniazdo nie jest nic. Siema. Aha, ja mam radiację. Tutaj mi się zbiera. Dobra, wywalone w to. Przelatujemy jak najszybciej. Znaczy jak najszybciej. 10 metrów na sekundę możemy najszybciej przelecieć. Aha. Nie, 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 nie. Wypadł z tym, wypadł z tym. Okej, dobra. To trzeba skakować sobie. Na szczęście my hakowaniem drugiego poziomu mamy. Aha, dobra, od razu nas obróciło. Gdzie my jesteśmy? No jesteśmy tam na dole. I sobie lecimy do tego gołta. Ciekawe, czy tam będzie jakiś mini-boss, bo w sumie takiego mini-bossa żeśmy nie spotkali żadnego, a nie normalnego żadnego bossa, oprócz tego, że są normalni, silniejsi przeciwnicy, to wiecie, nie ma co w tej grze takich chyba to typowych bossów. Okej, arboretum i tam jest więcej tych gówniaków, które wybuchają. Okej. To sobie zrobimy tak i to sobie załatamy, bo ja nie chcę, żeby tutaj nic mnie zaraz popaliło. Weź tam, no, kurde. Nie wiem, denerwuje mnie to. I tutaj są jeszcze chyba też jakieś, to sobie zalepimy. O, dobra, PogChamp. Coś takiego? Chyba coś takiego, dobra. Gniazdo cystoidów. Tutaj coś jest? Tutaj nic nie ma. Mówię, tutaj ta stacja, znaczy to miejsce, gdzie teraz jesteśmy, to tutaj nic nie ma. To jest totalnie pusto. O nie! Fuck! Dobra, zwaliłem. <laughs> Dostałem nie dość, że obrażenia, w sensie wstrząsienie mózgu, to jeszcze na mnie zabiły. Nie zauważyłem, no! Wolno się w tej grze broni zmienia. <laughs> XD. Okej, już jesteśmy blisko. Fuck, źle zrobiłem. To muszę tak o sobie zamrozić, żeby to prądem nie waliło i żebym sobie o to mógł naprawić. Siemano. Później to jest troszeczkę utrudnione, ale okej, to jest złącze naprawione. Musimy jeszcze przejść tylko 50 metrów, już jesteśmy niedaleko. O, tu jest coś do zebrania, widzicie? A tam na dole nic normalnie nie... Aha. Jak to system napędzający nie odpowiada? Halo, co się stało? Kurde! Żeby się coś nie zepsuło ze mną.
Ostrożnie. Ten impuls potężnie dowalił systemom w twoim kombinezonie. Pochodził z leżącej przed tobą podstacji.
Aha.
Wokół Talosa 1 rozciąga się magnetosfera, dzięki której słońce nie usmaży twoich wnętrzności. Miejmy nadzieję, że generator się trzyma. Ze względu na ciebie.
Okej.
Mnie nic nie będzie.
Fajnie. No dobra, niech ci będzie, kozaczku. Jak tobie nic nie będzie, to rzeczywiście musimy się tylko o mnie martwić. Tylko problem będzie taki, jeżeli mnie rzeczywiście usmaży, zanim... O, tutaj mogę jakoś wejść? Czekajcie, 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 bo tutaj coś widzę ciekawego. A wiecie, co ja lubię najbardziej w takich grach? Ja w takich grach najbardziej lubię loot. A, apteczka, fajnie. I tam jeszcze jakieś psi. To one się przydadzą do... Do czego się psi przydadzą? Psi się przydadzą do pozyskania materiału z...
Do pozyskania materiału z... Nie pamiętam czego. Myśl mi to otwórz. No nie, jak to nie jest dostępność karty? Halo? Notatka. Zobacz jak Sandra Clean w swojej... A, nie podoba mi się to. Halo. O, aby wyświetlić. Sorry, o. Droga naokoło. Udaj się do Arboretum Gust. Kurde. Nie podoba mi się to. Zdeaktywowano cel o wskazówkę. Naciśnij O, aby wyświetlić. No widzicie, nacisnąłem. Muszę dostać się do archiwum Centrum Przetwarzania Danych nieopodal Arboretum. Główna winda nie działa. Próbuję więc tam dostać się do użytkownika jako Gust, które biegną przez całą stację dolną i prowadzą do mnie do Arboretum. Pokaż zakończenie, pokaż na mapie, ustaw jako... No ale jak? Drzwi się do tylu wymagu karty. Dostęp ma Alex Clean ze sterowni magnetosfery. Sterownia magnetosfery, gdzie ona jest? Pokażcie mi. Siema, poziom kierownictwa. Pokaż mi w stacji. Chyba nie ma takiego czegoś. Elektrownia, podtrzymywanie życia, hangar ładowniczy. No, tutaj nie mogę się, nie mam jak dostać. Archiwum. Do archiwum mogę się, nie, nie mogę się dostać, tylko tak się mogę dostać. Aha. Hangar wahadłowców. Dobra, czy ja muszę tego typa jednego znaleźć, tak? I gdzie on będzie niby? W takim wypadku. Kurwa, nie podoba mi się to, że muszę to coś przeszukać. Nie, może tutaj po prostu będzie, co? Kurka banana. Nie będzie tutaj żadnej informacji. Znaczy, informacji, w sensie karty nie będzie. Kurde. Pany. Dobra, czekajcie, bo tu muszę rozkminić po prostu, jak się tam dostać. Jeszcze raz. Będzie miał typ z... Niedostępność kart. Gdzie to jest? O! Ze sterowni magnetosfery. Ale sterownia magnetosfery, gdzie ona jest? A, to jest ten typ! Dobra, nie... Sorry, po prostu. Nie ogarnąłem, nie zobaczyłem, że tu jest ciało typa. Siema. A, ale to nie on.
Nadchodzę.
To jest jakiś Raymond, zwłoki. Ty, to jak ja mam dalej przejść? A, tędy! Dobra, sorry. XD. Aha, i to jest wyłączenie grawitacji, okej.
Wykryto standardową grawitację.
Dobra, sorry, nie ogarnąłem, co tu się mam, co mam zrobić. System jest offline. Więc spokojnie możemy przejść, tutaj może coś będzie. Siema, części. O, dwa antyrady dostałem, pokczap. A jak dostałem dwa antyrady same z siebie od gry, to znaczy, że tutaj będzie gdzieś promieniowanie pewnie. Oho. Chyba będzie najpierw stację trzeba naprawić, zanim ją zdetonuje. Nie podoba mi się to, klucz francuski. Tutaj coś jest? Tutaj nic nie ma. Okej. Tutaj, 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 siema. Fuck, P. Sterownia magnetosfery. Ciekawe, czy na przykład ta magnetosfera się usmaży. Mam nadzieję, że nie, bo jak będę musiał wyjść na zewnątrz i ja będę dostał instant killa przez to. Siema typie. O, jakieś odtwarzanie mamy.
Hej, co się dzieje?
On On nie żyje!
Czekaj, co? Kto nie żyje?
Anders! Próbowałam wezwać ochronę! Próbowałam!
Potrzebujesz sanitariuszy?
Mówię ci, że on nie żyje, Langley!
Dobrze. Laurel, odetchnij spokojnie. Powiedz, co się stało.
Dobrze, dobrze, już przepraszam. Anders wszedł do komory magnetycznej, żeby sprawdzić jedną z cewek, która nawalała. Nie wiem, co się dokładnie stało, ale poszedł impuls i chyba usmażył go w kombinezonie.
Boże, tak mi przykro, Laurel. Możesz dostać się...
Nie, Anders miał kartę dostępu.
Dobra, zrozumiałem. Słuchaj, czekaj tam. Nie wchodź do komory. Znajdę szefową Elazar i jak najszybciej wyślemy ochronę.
Mhm. Czy po tego chyba będziemy musieli pójść, ale to nas pewnie usmaży. Czy pewnie będziemy musieli to na chwilę wyłączyć i będziemy musieli to później odpalić z powrotem. Siemano, tutaj jakieś akciki. Sobie szybko weźmiemy. Po prostu załoga. Aha, tu jest załoga. Wszyscy są w goods.
Uwaga! Nastąpi uderzenie fali plazmowej.
O, przynajmniej informują. Siema.
Sprawność intelektualną poniżej maksymalnej.
Już mnie naprawiłeś? Operator naukowy, dobra, on mnie chyba naprawił. Mamy takie rzeczy do ogarnięcia. Tu jest sejfik. Siema, no ja sejfik sobie ogarnę jak najbardziej. Hakowanie w tej grze jest po prostu kozackie. Bo no, jak będziecie zaczynali na tę grę, to polecam hakowanie sobie zdobyć. To nawet tak, nie że dla fabuły będziecie chcieli tylko sobie tylko to. Hakowanie rzeczywiście na samym początku bardzo pomaga. I naprawa. Nie, nie, nie. To mi weźcie. Siema. Operator naukowy, dobra, tutaj już więc już nic nie mogę zabrać. Wyłącznie jeszcze tutaj mogę się dostać. Może dzięki temu będę mógł wyłączyć tamto coś, żeby mi nie usmażyło, jak tam wejdę do środka. To by było przydatne, no. Bo wiecie, mi jeszcze życie jest miłe, a ja muszę tą całą stację wywalić. Jestem ciekawy, czy jest, no ja, na pewno jest możliwość, pewnie są dwa zakończenia, znaczy... Ja podejrzewam, że w tej grze są dwa zakończenia. Jedno to, że wysadzamy stację i drugie to, że lecimy na ziemię, ale robaki te, znaczy te fantomy i tak dalej, lecą razem z nami, okej. Otwieranie, udziel dostępu. Nie, nie na co kliknąłem, jak kliknąłem coś, co mnie zabije, to będzie przypał. Udzielenie dostępu, ale udzielenie dostępu do czego? Czekajcie, czekajcie, wait, wait, wait. Zapasy awaryjne, uwaga, aha, zapasy awaryjne, sterowanie zasilaniem, wyłącz zasilanie.
Uwaga!
Okej.
Magnetosfera wyłączona. Działanie promieniowania słonecznego na maksymalnym poziomie.
Aha, ja mam wejść pewnie teraz do środka tam, co? O, fuck. Dobra, na spokojnie. One wybuchają, na spokojnie. Tak, to mi załataj. Okej, nie, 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 nie.
Wy mi też wybuchnijcie. Dobra, łatwo z wami. One powinny wybuchnąć same po jakimś czasie. Nie, dobra, nie wybuchnęły same po jakimś czasie, ale my sobie to zalepimy. Okej, nie ma problemu. Dobra, teraz nie mogę wychodzić na zewnątrz. Mam nadzieję, że tu nie będzie, nie będę musiał wyjść na zewnątrz, tylko wszystko jest wewnątrz. Okej, i tutaj jest rzeczywiście, żeby się dostać tam. Czyli tak jak myślałem, będzie trzeba to wyłączyć. Jeszcze trzeba wbić do środka.
Wykryto mikrograwitację.
Okej. Będzie trzeba się wbić do środka, do typa. Gdzie on jest? Jest ten typ, halo. On gdzieś tu latał. Kurde. Nie podoba mi się, zaraz się okaże, że kurwa minąłem. Jak debil. O, tutaj on jest, dobra, nieważne. Skampił się walony, ale tam też coś jest, to czekajcie, tam sobie też pójdziemy. Siemano typie. O, dostałem kartę dostępu, więc będziemy mogli tam sobie to otworzyć. Ale jeszcze tutaj do zasobów sobie polecimy. Dzień dobry. Co my tutaj mamy? Chyba okej. Punkt zerowy psi, to jest jakieś ulepszenie. Ładunek recyklingowy. I tutaj kontener. Dobra, to sobie... O, tutaj też były rzeczy, tutaj też były zasoby. To mi się bardzo podoba. Okej, tam wyżej nic nie ma, na dole raczej nic nie ma. Nie, na dole z tego co widzę to nic nie ma. Dobra, wychodzimy tędy i zaraz sobie zobaczymy, co to jest za ulepszenie.
Wykryto standardową grawitację.
Wektor Liu, witam. Dobra, i grawitację już, znaczy tamto już włączamy z powrotem i będziemy mogli sobie stąd spadać. Tutaj coś jest?
Magnetosfera uruchomiona.
Mogę rzucić? Aha. Paleta, siła 2. Ciekawe, czy na przykład pod tą paletą coś jest. Bo to tak, kurde, trochę wygląda, jakby tutaj miało coś być. Widzicie? To jest taka strzałeczka. No nie, to są po prostu te. Dobra, po prostu, nie, nieważne. Dobra, lecimy sobie tam i sobie odpalamy to.
Uwaga! Nastąpi uderzenie fali plazmowej.
Dobra, ojej, o kurde. Nie, nie, nie. Wyjście się ogarnijcie.
Uwaga! Proszę się schronić.
Hakowanie. Dobra, dobra, ja sobie wolę zhakować, bo w sensie mogę je rozwalić, dostałem z tego zespołu, tak, ale one się będą odradzać, więc dla dalszego po prostu, dla dalszej swobody, znaczy nie wiem, czy to będę wracał, ale wiecie, po prostu ja sobie je zhakuję i o, hakowanie udane i one już działają i jeden jest już mój, drugi też zaraz będzie mój i nie będzie z tym żadnego problemu. I będziemy chyba na tym kończyli odcineczek, żeby tak nie było, okej, X, dobra, jeden, tam jest drugi i zaraz lecimy do trzeciego, Z i tam teraz lecimy, okej, 10 sekund, na spokojnie, nie ma się co śpieszyć. A, już nie mogę się dzisiaj wysłowić.
3, 2, 1.
Okej, tam to zaraz wyłącz.
Uwaga! Magnetosfera wyłączona. Działanie promieniowania słonecznego na maksymalnym poziomie.
Okej. Tego jeszcze nie zabrałem, za mało miejsca, kurde.
No to mi się to nie podoba. Zardzewiała cewka. Nieś. No tutaj gdzieś do... Siema. Kurde, nie będę tutaj nigdzie miał do tego. Poziom badawczy, poziom przejściowy, bo ja bym chciał sobie to rozłożyć. Dobra, mogę w ręku tak o tutaj sobie rozłożyć. Podziel, podziel, nie. No i do ulubionych. To mogę zdemontować, ten klucz. Dobra, klucz zdemontujemy. Części zamiennej uszkodzony wentylator. Mam pełne EQ, więc pewnie ja będę sobie troszeczkę lepsze HP i kombinezon. Okej, no ale w takim wypadku chyba wszystko, co nie? Bo dostaliśmy tą kartę, możemy wywalać stąd. Włączy tu bym się chciał dostać, ale nie wiem, jak tam się dostać. Czekajcie. Medbay, tędy gdzieś. To jest na zewnątrz. Kurde, mam kartę? Klinika. Strefa magnetosfery. Nie wiem, się muszę gdzieś z zewnątrz tam dostać? Bo tutaj raczej nigdzie przejścia nie ma, co nie? Dobra, to może kiedyś się dostanę tam. Bo tutaj raczej się przez tą dziurę nie przedostanę. Ani raczej na to też nie działa ten granat mój, który to naprawia. A jestem ciekawy, jak się tam dostać. Dobra, nieważne. Tak jak mówię, lecimy sobie dalej. Otworzymy to, albo w sumie to mikrograwitację. W sumie to dziękuję wam za oglądanie. Z tej strony Haunted. Jeżeli wam się podobało, to zostawcie lajka, subskrypcję, dzwonek, komentarz i tak dalej. I my się widzimy w kolejnym odcineczku. Tak, nie będziecie widzieli, co się stało, nie tam dalej. Aż do następnego odcinka. Nara!